Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, Księga piąta, Kłótnia, fragment. Zosia w porannym stroju i z głową odkrytą stała, trzymając w ręku podniesione sito. Do nóg jej biegło ptastwo. Stąd kury szurpate toczą się kłębkiem, stamtąd kogutki czubate, wstrząsając koralowe na głowach szyszaki i wiosłując skrzydłami przez bruzdy i krzaki, szeroko wyciągają ostrożaste pięty. Za nimi zwolna indyk sunie się odęty, sarkając na gderanie swej krzykliwej żony. Owdzie pawie jak tratwy, długimi ogony sterują się po łące, a gdzieniegdzie z góry upada jak kiść śniegu gołąb srebrnopióry. W pośrodku zielonego okręgu murawy ściska się okrąg ptastwa, krzykliwy, ruchawy, opasany gołębi sznurem na kształt wstęgi białej, środkiem pstrokaty, w gwiazdy, w centki, w pręgi. Tu dzioby bursztynowe, tam czubki z korali, wznoszą się z gęstwi pierza, jak ryby spod fali. Wysuwają się szyje i w ruchach łagodnych chwieją się ciągle na kształt tulipanów wodnych. Tysiące oczu, jak gwiazd, błyskają ku Zosi. Ona w środku, wysoko, nad ptastwem się wznosi, sama biała i w długą bieliznę ubrana. Kręci się, jak bijąca śród kwiatów fontanna, czerpie z sita i sypie na skrzydła i głowy ręką jak perły białą gęsty grad perłowy krup jęczmiennych. To ziarno, godne pańskich stołów, robi się dla zaprawy litewskich rosołów. Zosia je wykradając z szafek ochmistrzyni, dla swego drobiu szkodę w gospodarstwie czyni. Usłyszała wołanie. Zosiu! To głos cioci. Sypnęła razem ptastwu ostatek łakoci, a sama kręcąc sito jako tanecznica bębenek i w takt bijąc, swawolna dziewica jęła skakać przez pawie, gołębie i kury. Zmieszane ptastwo tłumnie furknęło do góry. Zosia stopami ledwie dotykając ziemi, zdawała się najwyżej bujać między niemi. Przodem gołębie białe, które w biegu płoszy leciały jak przed wozem bogini rozkoszy.
Zosia przez okno z krzykiem do alkowy wpadła i na kolanach ciotki zadyszana siadła. Telimena, całując i głaszcząc pod brodę, z radością zważa dziecka żywość i urodę, bo prawdziwie kochała swą wychowanicę. Ale znowu poważnie nastroiła lice, wstała i przechodząc się wszerz i wzdłuż alkowy, dzierżąc palec przy ustach, tymi rzekła słowy.
Kochana Zosiu, już też całkiem zapominasz i na stan, i na wiek twój. Wszak to dziś zaczynasz rok czternasty, czas rzucić indyki i kurki. Fi, to godna zabawka dygnitarskiej córki. I z umurzaną dziatwą chłopską już do woli napieściłaś się. Zosiu, patrząc serce boli, opaliłaś okropnie płeć, czysta cyganka. A chodzisz i ruszasz się jak parafianka. Już ja temu wszystkiemu na przyszłość zaradzę. Od dziś zacznę, dziś ciebie na świat wyprowadzę. Do salonu, do gości. Gości mamy siła. Patrzajżeż, a żebyś mnie wstydu nie zrobiła.
Zosia skoczyła z miejsca i klasnęła w dłonie. I ciotce, zawisnąwszy oburącz na łonie, płakała i śmiała się na przemian z radości. Ach, ciociu, już tak dawno nie widziałam gości. Od czasu, jak tu żyję, skóry i indyki, jeden gość, co widziałam, to był gołąb dziki. Już mi troszeczkę nudno tak siedzieć w alkowie. Pan sędzia nawet mówi, że to źle na zdrowie.
Sędzia, przerwała ciotka, ciągle mi dokuczał, żeby cię na świat wywieść. Ciągle pod nos mruczał, że już jesteś dorosła. Sam nie wie, co plecie dziaduś. Nigdy na wielkim niebywały świecie. Ja wiem lepiej, jak długo trzeba się sposobić panience, by wyszedłszy na świat efekt zrobić. Wiedz, Zosiu, że kto rośnie na widoku ludzi, choć piękny, choć rozumny, efektów nie wzbudzi, gdy go wszyscy przywykną widzieć od maleńka. Lecz niechaj ukształcona, dorosła panienka nagle ni stąd, ni zowąd przed światem zabłyśnie, w ten czas każdy się do niej przez ciekawość ciśnie. Wszystkie jej ruchy, rzuty oczu jej uważa, słowa jej podsłuchiwa i drugim powtarza. A kiedy wejdzie w modę raz młoda osoba, każdy ją chwalić musi, choć i nie podoba.
Znaleźć się spodziewam się, że umiesz. W stolicy urosłaś, choć dwa lata mieszkasz w okolicy, nie zapomniałaś jeszcze całkiem Peterburga. No, Zosiu, toaletę rób. Dostań tam z biurka, nagotowane znajdziesz wszystko do ubrania. Śpiesz się, bo lada chwila wrócą z polowania. Wezwano pokojowe i służącą dziewkę, w naczynia srebrne wody wylano konewkę. Zosia jak wróbel w piasku trzepioce się myje, z pomocą sługi ręce, oblicze i szyję. Telimena otwiera petersburskie składy, dobywa flaszki perfum, słoiki pomady, pokrapia Zosię w koło wyborną perfumą. Woń napełniła izbę, włos namaszcza gumą.
Zosia kładnie pończoszki białe, ażurowe i trzewiki warszawskie białe, atłasowe. Tymczasem pokojowa sznurowała stanik, potem rzuciła na gors pannie pudermanik. Zaczęto przypieczone zbierać papiloty. Puklerze nazbyt krótkie uwito w dwa sploty, zostawując na czole i skroniach włos gładki. Pokojowa zaś świeżo zebrane bławatki, uwiązawszy w plecionkę, daje Telimenie. Ta ją do głowy Zosi przyszpila uczenie z prawej strony na lewo. Kwiat od bladych włosów odbijał bardzo pięknie, jak od zboża kłosów. Zdjęto puderman, całe ubranie gotowe. Zosia białą sukienkę wrzuciła przez głowę, chusteczkę batystową białą w ręku zwija i tak cała wygląda, biała jak lilija.
Poprawiwszy raz jeszcze i włosów, i stroju, kazano jej wzdłuż i wszerz przejść się po pokoju. Telimena uważa, znawczyni oczyma, musztruje siostrzenicę, gniewa się i zżyma, aż na dygnienie Zosi krzyknęła z rozpaczy. Ja nieszczęśliwa Zosiu! Widzisz, co to znaczy żyć z gęśmi, z pastuchami? Tak nogi rozszerzasz jak chłopiec, okiem w prawo i w lewo uderzasz. Czysta rozwódka, dygnij, patrz jaka niezwinna.
Ach, ciociu, rzekła smutnie Zosia, cóż ja winna? Ciotka mnie zamykała, nie było z kim tańczyć. Lubiłam z nudy ptastwo paść i dzieci niańczyć, ale poczekaj, ciociu, niech no się pobawię trochę z ludźmi, obaczysz, jak ja się poprawię.
Już, rzekła ciotka, z dwojga złego lepiej z ptastwem, niż z tym, co u nas dotąd gościło plugastwem. Przypomnij tylko sobie, kto tu u nas bywał. Pleban, co pacierz mruczał lub w warcaby grywał. I palestra z fajkami, to mi kawalery. Nabrałabyś się od nich pięknej maniery. Teraz to pokazać się jest przynajmniej komu. Mamy przecież uczciwe towarzystwo w domu. Uważaj dobrze, Zosiu. Jest tu hrabia młody, pan dobrze wychowany, krewny wojewody. Pamiętaj być mu grzeczną.